Siemanko, to Miazga szesnaście, witam was w kolejnej recenzji piw na kanale. Dzisiaj piwem testowanym jest Jungle I P A i yy, z inne beczki, z innej beczki. Ciekawy browar. Browar ten ma alkoholu sześć procent, no niedużo. Jest to jakiś kraftowy browar. Chyba jest nawet niefiltrowany, bo taki kolor ma dziwny. O, ale zapach jest dobry.
Zesrałem się.
No. Testujemy. Dobry, specyficzny smak. I właśnie lubię takie kraftowe browary. Są właśnie nieco droższe niż zwykłe jakieś perełki, tyskie, warki, inne te ścierwo browary. Ale właśnie ten smak tych browarów oddaje. No, przebija ten browar, takie browary przebijają właśnie te wszystkie klasyczne gównia, gówno browary. Wystawiam tu notę sześć na dziesięć, bardzo mi smakuje to piwo. Polecam piwo Jungle I P A. Także zapraszam teraz do subskrypcji kanału, dawania łapeczek w górę. Zapraszam was na poprzednie filmy, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej, hej, to Miazga szesnaście. Widzimy się w kolejnych recenzjach. Możecie też udostępnić, udostępnić te recenzje znajomym, by właśnie wasi znajomi wybrali pysznego browara, pysznego właśnie kraftowego browca. Siemanko. Piszcie fajne komentarze.